Spierdalaj mi stąd, chuju. No i co, mam Wardena. A wiesz co z Wardenem zrobię?
Nie no, odsuń się.
Kurwa, mogłem go nie hitnąć.
Cycki se usmaż, kurwa, masz Withera.
No i G G.
On no robił streama, jak ja nawaliłem no konia do psa, więc wiesz.
Na Twitchu robiłem. Spierdalaj, Mateusz.
Aha, no i zajebiście.
No i easy win! Tak się kurwa gra. Mateusz umiera. Umiera?
Czekaj, bo refy zjadłem, no bo, no może dam radę.
No.
Kurde, nie dam rady, <laughs> nie dam rady.
Kurwa.
Ty!
Mateusz!
Osiem kratek, ej.
Ta o...
Ej, no co jest?
Ej, rozwaliłem mu łódkę!
Ej, co? Nie pierdol!
Ej, no co jest, ej, no?
Nie pierdol!
Rozjebałem!
Ej, no co jest?
Ej, chujowy ten serwer!
Ej, no co jest?
S!
Czekaj, a, a gdyby skoczył?
O!
Co? Czekaj, co? No ma gałkę w dół, co, co jest? Co jest?
Du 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 nią. Kurwa, gratulacje. Dawaj! Dawaj wlewam! Piszczy, brzęczy, sku...
Ej, toną!
Ej, ej, ale da, dawaj jedziemy nim, ej, no będzie szybciej, ej.
Mhm.
Jedź.
Jak... No i dojechali.
Dobry kierowca.
Ej, widać ich.
Czekaj.
I... Ich statek właśnie zrobił salto.
No kurwa? Jak salto.
Ich statek zrobił kurwa trzysta sześćdziesiąt nagle.
<laughs> No coś ty zrobił, nie? Czekaj!
Ja pierdzielę.
Tam jest ten boss taki mini, ale on ci nie daje tego.
No tak. No to jebać, zrobimy to i to będziemy mieli.
Siema, ej, nie?
Kuźwa, umarłem.
Też.
<laughs>
I ja jako jedyny kurwa przeżyłem. I już nie, już nie żyję.
Jak ty nie żyjesz, kim? Coś cię rozwalił?
Podpaliłem typa z beczką.
Ja wiem.
No, to chyba wszystko. Pierdolamy stąd.
Palisz?
No.
A. No tak, no właśnie. Co się stało?
Jestem debilem. Chciałem się, wys- chciałem się wystrzelić z miecza na statek, kurwa, przy beczkach.
Co ty zrobiłeś?
Ja pierdolę.
Ej, ale dobra, szczerze, ja nic nie mówię, bo chciałem zrobić dokładnie to samo, nie?
Lub coś.
I kurwa, i jak oddamy, to kurwa znowu się pojawi bebe, będę miał bekę.
Skitu.
Ja pierdolę.
To by było śmieszne. Śmieszne to było, jakbym cię teraz trafił.
O, o, ty, bo ty trafił!
Ej, ej!
S?
Co?
No ja ten klucz położę gdzie indziej, żebyśmy go przypadkiem nie sprzedali.
Kurwa.
Jak ty umarłeś?
Podnieś.
Ja tylko idę i nagle nawet nie słyszę upadku, nic.
Co ty zrobiłeś?
Słyszę po prostu kurwa dźwięk, że umarłeś.
Ja to samo, nie? Ja zajdę do steru, nie?
Co się st- Jak?
Eee, nie polecam tego Stardusta.
Ja nic nie mówiłem specjalnie, żeby to zobaczyć.
Imo powinno być takie tornado.
Ta, to się nic nie dzieje, to się nic nie stanie.
Wolne jest. A.
Ha.
Aha!
Ohoho.
No co ty?
No ty, co ty kurwa robisz?
Idiot!
Nie mamy żadnych dziur. Jak ty kurwa jesteś, to masz dziury.
Czemu ty bez animacji chodzisz? Co jest?
Co?
Kurwa.
Co? Co się stało?
Typo sam zeskoczył.
Pieszysz.
W tyle teraz zostanę, bo mnie obaj wypychaliście w pizdu do tyłu.
To ty, to, to, to też nas wypychałeś.
Wcale nie.
Jest! Po raz pierwszy to wygrałem.
Ej, co?
Jak co?
Co?
Serca sobie pisać drugi.
Ej, co? Co? Ej, no froleq Cheater V dwa!
Jak? Żarcik jak coś. Nie. Hmm. Gosia! Absolut cinema. Chodź, napierdalamy się. Biceps, pokazuję ci. Ty, daj, daj mi, daj mi ten e, linę.
Ej, idę nam ugotować tą... Pana to.
A ty możesz? Ała. Co to było?
Baby, no money, got money, I'm a paradox. Three scoop creatine, steam room, equinox. Three bad f***s giving me triceratops. Three short kings in the squad like Eric. I'ma take your chick like a thief in the night.